Dwieście kilometrów na wschód. Tyle dzieli Polskę od wojny, która zmienia przyszłość całej Europy. Gdy inni liderzy mówili o dyplomacji i dialogu, jeden człowiek powiedział prawdę, której nikt nie chciał usłyszeć. Jeśli Ukraina przegra, następna będzie Polska. Nie propaganda, nie polityka. Fakty. Jego nazwisko to Donald Tusk, premier Polski. Były przewodniczący Rady Europejskiej. Człowiek, który wrócił do polskiej polityki w momencie, gdy Polska potrzebowała zimnej analizy bardziej niż kiedykolwiek. I teraz mówi coś, co brzmi jak alarmowy sygnał. Słabnąca Rosja jest bardziej niebezpieczna niż kiedykolwiek. To nie jest kolejna polityczna przemowa. To diagnoza państwa, które stoi na pierwszej linii frontu geopolitycznego trzęsienia ziemi. I to diagnoza człowieka, który ma dostęp do informacji z NATO, wywiadów, sojuszników. Człowieka, który wie więcej niż większość Europejczyków. Dziś opowiem wam o tym, co Donald Tusk widzi w przyszłości Polski i dlaczego jego słowa powinny obudzić każdego z nas. Donald Tusk wrócił do polskiej polityki w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Nie przypadkowo. Nie dla politycznych rozgrywek. Wrócił, bo Polska znalazła się w sytuacji, której nie widzieliśmy od dziesięcioleci. Gdy objął urząd premiera, pierwszą rzeczą, którą powiedział, było zdanie, które zmieniło narrację o bezpieczeństwie w Polsce. Polska nie może żyć w iluzji bezpieczeństwa. Brzmi prosto, ale znaczy więcej niż myślisz. Bo to zdanie to diagnoza polskiego społeczeństwa. Społeczeństwa, które przez lata przyzwyczaiło się do pokoju, do stabilności, do myślenia, że NATO, Unia Europejska i sojusze wystarczą. A Tusk mówi nie, nie wystarczą. Nie wtedy, gdy dwieście kilometrów na wschód toczy się wojna, która decyduje o przyszłości całej Europy. Premier nie używa dyplomatycznego języka. On mówi wprost. Rosja jest gwałtownie osłabiona. Gospodarczo, militarnie, politycznie. Ale to nie oznacza, że zagrożenie maleje. Wręcz przeciwnie. Słabnąca Rosja jest bardziej niebezpieczna niż kiedykolwiek. I to jest klucz do zrozumienia całej strategii bezpieczeństwa, którą Tusk buduje dla Polski. Większość ludzi myśli, że słaba Rosja to dobra wiadomość. Mniej pieniędzy na wojsko, mniej możliwości ofensywnych, mniej kontroli nad regionem. Donald Tusk myśli inaczej i nie jest w tym sam. To dokładnie ta sama analiza, którą przedstawiał generał Ben Hodges. Ta sama logika, którą używają analitycy NATO. Ta sama prawda, którą Zachód stara się zrozumieć. Bo słabnąca Rosja to jeden. Rosja w desperacji. Państwo, które traci kontrolę nad własnym terytorium, jest gotowe na wszystko. Nie ma już nic do stracenia. A to oznacza eskalację.
Dwa. Rosja bez kontroli. Gdy struktury państwa pękają, broń, służby, generałowie zaczynają działać niezależnie. A w kraju z bronią nuklearną to scenariusz najgorszy. Trzy. Rosja. Chaotyczna. Chaos nie zna granic. Chaos nie przestrzega traktatów. Chaos nie reaguje na dyplomację. Tusk to widzi i mówi o tym otwarcie. Jeśli Ukraina przegra, kolejna będzie Polska. To nie jest propaganda polityczna. To nie jest straszenie wyborcami. To realne zagrożenie oparte na informacjach z NATO, wywiadów i sojuszników. Bo jeśli Ukraina upadnie, linia frontu przesuwa się na zachód. I gdzie się zatrzyma? Na granicy polskiej. Tusk nie tylko diagnozuje, on działa. Premier stawia nowy fundament polskiej strategii bezpieczeństwa. I robi to na czterech filarach. Filar pierwszy. Wzmocnienie współpracy z U S A. Polska wie, że Ameryka to najsilniejszy sojusznik, jakiego możemy mieć. Tusk nie traci czasu na sentymenty. Rozmawia z Waszyngtonem jak partner strategiczny, nie jak petent. Polska staje się kluczowym hubem amerykańskiej obecności wojskowej w Europie. Bazy, infrastruktura, logistyka. To nie są symbole, to realna siła. Filar drugi. Zwiększenie wydatków na obronność. Tusk rozumie, co wielu polityków europejskich wciąż ignoruje. Armia bez pieniędzy to fikcja. Polska zwiększa wydatki na obronność do poziomu, którego Europa nie widziała od dekad. Nie dlatego, że chcemy wojny, dlatego, że chcemy pokoju. A pokój wymaga siły. Filar trzeci. Budowa Europejskiego Frontu Poparcia dla Ukrainy. Tusk nie mówi tylko o Polsce. On buduje europejski konsensus. Przekonuje Niemcy, przekonuje Francję, przekonuje Włochy. Polska staje się głosem, którego Europa nie może zignorować. Bo Polska jest na pierwszej linii, a Europa, jak mówi Tusk, to nie może być tylko Bruksela. Europa to także Warszawa. Filar czwarty. Odbudowa instytucji państwowych. Armia to nie tylko czołgi i samoloty. To logistyka, rezerwy, cyberobrona, sieć sojuszy. Instytucje, które działają. I Tusk to odbudowuje po latach zaniedbań. Po latach, gdy Polska skupiała się na politycznych wojnach, a nie na realnych zagrożeniach. Premier podkreśla jedno zdanie, które powinno obudzić każdego Polaka. Bezpieczeństwo to nie luksus, to obowiązek. Donald Tusk mówi otwarcie o realnych zagrożeniach. I coś się dzieje. Berlin zaczyna słuchać. Paryż zaczyna słuchać. Rzym zaczyna słuchać. Bo to, co Tusk mówi, zaczyna się sprawdzać.
Polska musi odbudować zdolności, które były zaniedbywane przez lata. Logistyka. Nie ma armii bez sprawnej logistyki. Tusk to wie i inwestuje w infrastrukturę, która pozwoli Polsce działać jako centrum operacyjne NATO na wschodzie. Rezerwy wojskowe. Polska potrzebuje nie tylko regularnej armii, potrzebuje systemu, który potrafi zmobilizować społeczeństwo w razie zagrożenia. Cyberobrona. Wojna to już nie tylko czołgi, to cyberataki, dezinformacja, sabotaż cyfrowy. Polska buduje jedną z najsilniejszych struktur cyberobrony w Europie. Sieć sojuszy. Tusk rozumie, że sojusze to nie tylko NATO, to dwustronne umowy. To współpraca z Wielką Brytanią, z krajami nordyckimi, z państwami
bałtyckimi. Premier łączy polską rację stanu z europejską strategią bezpieczeństwa i powtarza jedno zdanie. Polska jest Europą. Brzmi prosto, ale to rewolucja. Bo to oznacza, że Polska nie jest na peryferiach Europy. Polska jest w jej centrum. I dlatego Polska naciska na wspólny europejski system obrony. Nie trzydzieści siedem różnych armii. Jeden system, jedna strategia. Wspólne zamówienia zbrojeniowe. Nie konkurencja między krajami. Współpraca, efektywność, siła. Europejski parasol przeciwrakietowy. Obrona, która chroni cały kontynent. Nie tylko Zachód, także Wschód. Jego słowa o zagrożeniu dla Polski spotykają się z poważnym odbiorem w europejskich stolicach. Bo Tusk nie jest populistą. On nie straszy. On analizuje. I Europa zaczyna rozumieć, że Polska ma rację. Polska jest celem. I to nie przypadek. Donald Tusk wyjaśnia to w prosty sposób. Polska to symbol europejskiego oporu. Państwo, które nigdy nie ugięło się przed Moskwą. Naród, który walczył o wolność przez stulecia. Dla Kremla Polska to nie tylko przeciwnik, to ideologiczny wróg. Ale to nie wszystko. Polska to kluczowy hub logistyczny dla Ukrainy. Rzeszów to centrum, przez które płynie pomoc wojskowa, humanitarna, finansowa. Jeśli chcesz zatrzymać pomoc dla Ukrainy, musisz uderzyć w Polskę. I dlatego Rosja nasila działania hybrydowe skierowane przeciwko Polsce. Cyberataki, sabotaż, próby destabilizacji, dezinformacja, migracje sterowane przez Kreml. Tusk to widzi i mówi o tym głośno. Rosja prowadzi już wojnę przeciwko Polsce, tylko że to wojna niewidzialna. Wojna bez frontu, ale z realnymi ofiarami. Rosja, mimo osłabienia, nadal ma zasoby do destabilizacji Polski i regionu. Tusk wymienia konkretne zagrożenia. Kryzysy migracyjne. Kreml używa ludzi jak broni. Białoruś ściąga migrantów na granicę. Polska musi bronić się przed falą, która nie jest przypadkowa. To zaplanowana operacja.
Ataki na infrastrukturę energetyczną, sabotaż rurociągów, ataki na elektrownie, próby odcięcia Polski od źródeł energii. To nie teorie spiskowe. To rzeczywiste incydenty, które mają miejsce. Ingerencje w wybory, dezinformacja, finansowanie skrajnych ugrupowań, manipulacja społeczeństwem. Rosja nie atakuje tylko wojskiem, atakuje umysłami. Tusk nie ogranicza bezpieczeństwa do aspektów militarnych. On idzie dalej, bo rozumie, że wojna hybrydowa wymaga odporności społeczeństwa, nie tylko armii. I tu pada kluczowe zdanie premiera. Bez odpornego społeczeństwa nie ma odpornego państwa. Co to oznacza? Siła mediów. Społeczeństwo musi mieć dostęp do prawdziwych informacji, nie propagandy, nie fake newsów, prawdy. Zaufanie do instytucji. Jeśli obywatele nie ufają rządowi, policji, wojsku, państwo się rozpada od środka. Dokładnie to, na co liczy Kreml. Jedność narodowa. Społeczeństwo podzielone to społeczeństwo słabe. Rosja to wie i stara się nas podzielić. Tusk powtarza. Bez zaufania
Do instytucji nie ma bezpieczeństwa. Bez zgody narodowej nie ma siły. Bez świadomości zagrożeń nie ma przyszłości. Polska musi wyjść poza bierne oczekiwanie. Tusk mówi to wprost. Nie możemy siedzieć i czekać, aż ktoś inny zdecyduje o naszej przyszłości. Polska musi stać się aktywnym uczestnikiem globalnych wydarzeń. Premier określa nadchodzący czas jako najbardziej niebezpieczny od pokoleń. Nie od lat, od pokoleń. Dlaczego? Bo zmiany w globalnym porządku są fundamentalne. Świat, jaki znaliśmy od tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku, się kończy. Ameryka jest mniej zaangażowana w Europę. Chiny rosną w siłę. Rosja, mimo osłabienia, wciąż ma broń nuklearną i desperację. Europa jest podzielona, a trwałość konfliktu jest pewna. Tusk zwraca uwagę na coś, czego wielu nie chce słyszeć. Rosja nie zatrzyma się na Ukrainie. Jeśli Ukraina upadnie, to będzie dopiero początek. Linia frontu przesunie się na zachód. Mołdawia, Rumunia, Polska, kraje bałtyckie. Upadek Ukrainy będzie początkiem przesunięcia linii frontu w kierunku Polski i innych krajów NATO. To nie teoria. To strategiczna analiza, którą podziela NATO. Polska musi być gotowa na samodzielną obronę. Brzmi dramatycznie, ale to fundament strategii Tuska. Bo historia nauczyła nas jednej rzeczy. Sojusze są ważne, ale nie możesz od nich całkowicie zależeć.
Dlatego Polska buduje armię, która będzie liczniejsza, więcej żołnierzy, więcej rezerw, więcej jednostek gotowych do działania. Lepsza technologicznie, nowoczesny sprzęt, drony, systemy obrony powietrznej, cyberkapacitety. Polska kupuje najlepszy sprzęt dostępny na rynku. Inteligentniej zarządzana. Nie chodzi tylko o wielkość, chodzi o efektywność, o szybkość reakcji, o zdolność do adaptacji. Ale Tusk wie, że Polska nigdy nie może być osamotniona. Dlatego wzmacniane są sojusze z U S A, najsilniejszy partner wojskowy. Obecność amerykańskich wojsk w Polsce to gwarancja, której nie można przecenić. Wielką Brytanią. Po Brexicie Wielka Brytania szuka partnerów w Europie. Polska to naturalny wybór. Dwa kraje, które rozumieją rosyjskie zagrożenie lepiej niż ktokolwiek. Krajami nordyckimi. Szwecja i Finlandia weszły do NATO. Teraz budują wspólną strategię obronną z Polską. Północ i wschód łączą siły. I tu Tusk mówi coś, co powinno obudzić każdego Polaka. Największym zagrożeniem dla Polski nie jest rosyjska armia. Największym zagrożeniem jest polska beztroska i przekonanie o braku zagrożenia. To jest klucz. Bo możemy mieć najlepszą armię, najlepszy sprzęt, najlepszych sojuszników. Ale jeśli społeczeństwo nie rozumie zagrożenia, państwo jest słabe. Tusk podkreśla konieczność odzyskania poczucia odpowiedzialności i jedności narodowej. Porównuje to do postawy przodków walczących o państwo. O tych, którzy w tysiąc dziewięćset osiemnastym odbudowali Polskę. O tych, którzy w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym walczyli o wolność. Teraz nasza kolej. Tusk mówi coś, czego wielu nie chce usłyszeć. Wojna może zakończyć się szybciej niż się wielu spodziewa, ale jej finał będzie trudny i będzie zależny od odporności całej Europy. Co to znaczy? Rosja nie ma zasobów na długą wojnę. To widać w danych, w logistyce, w morale wojska, w ekonomii. Ale to nie oznacza, że Rosja się podda. To oznacza, że Rosja będzie coraz bardziej desperacka, coraz bardziej nieprzewidywalna, coraz bardziej groźna. Finał wojny będzie brutalny, długotrwały i będzie decydował o losach Polski na dekady. Dlatego Polska nie może czekać na zakończenie wojny. Polska musi przygotować się na to, co przyjdzie po. Bo po wojnie Europa będzie inna, Rosja będzie inna, a Polska będzie musiała znaleźć swoje miejsce w tym nowym świecie. I Tusk chce, żeby to miejsce było silne, bezpieczne, suwerenne.
Rosja prowadzi już nową wojnę hybrydową, niewidzialną, bez frontu, lecz z realnymi ofiarami. Tusk to widzi i mówi o tym głośno. Cyberataki. Ataki na polskie instytucje, banki, szpitale, sieci energetyczne. To nie haker w piwnicy, to państwowe operacje wojskowe. Masowe migracje sterowane przez Kreml. Ludzie używani jako broń. Białoruś jako narzędzie. Polska granica jako pole bitwy. Sabotaż infrastruktury energetycznej i przemysłowej. Pożary, eksplozje, awarie. Niektóre to przypadki, inne nie. Tusk podkreśla kluczową rolę społeczeństwa w obronie kraju i pada seria zdań, które brzmią jak manifest. Bez odpornego społeczeństwa nie ma odpornego państwa. Bez zaufania do instytucji nie ma bezpieczeństwa. Bez zgody narodowej nie ma siły. Bez świadomości zagrożeń nie ma przyszłości. To nie są puste hasła. To fundamenty nowej strategii bezpieczeństwa. Bo Tusk rozumie, że wojna hybrydowa to nie jest wojna, którą wygrywa się tylko na polu bitwy. To wojna, którą wygrywa się w umysłach, w instytucjach, w społeczeństwie. Premier ostrzega, że finał wojny będzie brutalny i długotrwały, a jej konsekwencje będą decydować o losach Polski na dekady. Tusk nie maluje optymistycznych wizji. On nie mówi, że wszystko będzie dobrze, że wojna się skończy i wrócimy do normalności. On opiera się na zimnej analizie faktów. Nie będzie pokoju, dopóki Rosja nie przegra. Nie będzie bezpieczeństwa, dopóki Ukraina nie zwycięży. To nie jest propaganda, to strategiczna prawda, którą rozumie każdy analityk NATO. Bo pokój z Rosją, która wciąż ma siłę i ambicje imperialne, to nie jest pokój. To przerwa przed kolejną wojną. Polska musi zbudować państwo odporne, świadome i gotowe na każde wyzwanie. Bo Polska będzie pierwszym sprawdzianem przyszłego porządku Europy. Jeśli Polska przetrwa, jeśli Polska będzie silna, jeśli Polska będzie zjednoczona, Europa przetrwa. Jeśli nie, cała Europa będzie zagrożona. Premier stawia Polakom wybór: być biernym,
Obserwatorem historii czy jej aktywnym uczestnikiem? Czekać, aż ktoś zdecyduje o naszej przyszłości, czy samemu ją kształtować? Żyć w iluzji bezpieczeństwa, czy w prawdziwym bezpieczeństwie opartym na sile? Największym zagrożeniem nie jest wojna sama w sobie. Największym zagrożeniem jest obojętność i brak przygotowania.
Tusk nie kończy na pesymizmie, bo on wierzy w Polskę, w Polaków, w naszą zdolność do przetrwania. Polska może wyjść z tego kryzysu silniejsza, bezpieczniejsza, bardziej decydująca o swoim miejscu w świecie. Jak? Poprzez świadome budowanie państwa, poprzez inwestycje w obronność, poprzez jedność narodową, poprzez realistyczną politykę zagraniczną. Polska ma szansę stać się nie tylko obserwatorem historii, ale jej twórcą. Centrum nowej Europy, filarem bezpieczeństwa, liderem, którego głos ma znaczenie. Ale to wymaga wyborów, trudnych wyborów. Wymaga pieniędzy na obronność, a nie tylko na konsumpcję. Wymaga jedności, a nie podziałów. Wymaga odpowiedzialności, a nie beztrosk. To nie tylko wojna o Ukrainę. To wojna o to, kim Polska chce być jako naród. Czy chcemy być silni? Czy chcemy być bezpieczni? Czy chcemy decydować o swojej przyszłości? Jeśli tak, to musimy działać. Teraz. Donald Tusk widzi Polskę w obliczu największego kryzysu bezpieczeństwa od tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. To nie przesada, to nie polityczna retoryka. To ocena oparta na faktach, na danych NATO, na analizach wywiadów, na rozmowach z sojusznikami. Słabnąca Rosja to nie mniejsze zagrożenie, to większe ryzyko eskalacji. Współpraca międzynarodowa, szczególnie z U S A i Europą, jest kluczem do bezpieczeństwa. Polska musi zbudować nowoczesną, odporną na różne zagrożenia armię i państwo. Społeczeństwo i jedność narodowa są fundamentem odporności państwa. Nie ma pokoju bez zwycięstwa Ukrainy i porażki Rosji. Polska musi być gotowa na długotrwały, brutalny finał konfliktu. Brak przygotowania i obojętność są największymi zagrożeniami dla kraju. To jest wizja Donalda Tuska. Wizja realistyczna, bezkompromisowa. Oparta na głębokim rozumieniu aktualnej sytuacji geopolitycznej. Jego przekaz to przede wszystkim ostrzeganie przed iluzjami i beztroską. Wezwanie do jedności, odpowiedzialności i aktywnego działania. Polska musi być nie tylko gotowa do obrony. Polska musi stanowić kluczowy element europejskiego systemu bezpieczeństwa. Przyszłość kontynentu, a szczególnie Polski, zależy od decyzji i działań podejmowanych teraz. W czasie, gdy historia przyspiesza, w czasie, gdy dwieście kilometrów na wschód toczy się wojna, która zmieni wszystko. W czasie, gdy Polska musi zdecydować, kim chce być. Biernym obserwatorem czy aktywnym uczestnikiem historii. Donald Tusk postawił Polakom to pytanie. Teraz czeka na odpowiedź. I ta odpowiedź zdecyduje nie tylko o przyszłości Polski, ale o przyszłości całej Europy.
To była analiza
wizji bezpieczeństwa Donalda Tuska. Człowieka, który wrócił do polskiej polityki, żeby powiedzieć prawdę, której nikt nie chciał usłyszeć. Jeśli ten materiał dał Ci do myślenia, zostaw subskrypcję. Bo to, co nadchodzi, zmieni Polskę na zawsze, a my będziemy o tym mówić. Do zobaczenia w kolejnym materiale.